Reprezentacja samorządowców z Nowego Dworu Mazowieckiego zwyciężyła w eliminacjach do dziewiętnastych Mistrzostw Polski Pracowników Samorządowych w halowej piłce nożnej. Zwycięstwo nie jest zaskoczeniem, bo od lat reprezentacja z Nowego Dworu Mazowieckiego bardzo dobrze prezentuje się podczas samorządowych rozgrywek.
Panie burmistrzu, dwa lata temu Nowy Dwór wygrał, rok temu był bardzo blisko, no i w tym roku wygrywa. Dumny pan jest z drużyny?
Zdecydowanie tak, bo w całym turnieju straciliśmy tylko jedną i to dość przypadkową bramkę. E, właściwie nie dopuszczali chłopcy do zagrożenia pod naszą bramką. Założenia taktyczne z dość długiej odprawy e, przygotowującej nas taktycznej do, do gry zostały zrealizowane w stu procentach i możemy cieszyć się z tego, powiedzmy, połowicznego sukcesu, bo to dopiero eliminacje. Czekamy na zwycięstwo w Brennej w maju.
Jak przygotowywaliście się do turnieju? Bo to nie jest tak, że przychodzicie i przyjeżdżacie do Mrągowa i pierwszy raz się spotykacie na boisku, pewnie były jakieś treningi.
No wreszcie pierwszy raz od kilku lat trochę dłużej ze sobą zagraliśmy, bo tak no, zazwyczaj nie ma czasu pracy i po pracy na zbyt często grę w piłkę, natomiast każdy z nas gdzieś tam gra, natomiast razem graliśmy rzadko, w tym roku udało nam się trochę więcej wspólnie pograć i widać tego efekty.
Jak dodają samorządowcy z Nowego Dworu, kluczem do zwycięstwa była taktyka, którą piłkarze konsekwentnie realizowali.
Jakbyśmy popatrzyli na wszystkie nasze mecze, to w te mecze wszystkie podobnie wyglądały. Najpierw zabezpieczaliśmy tyły, z przodu było dużo ruchu, strzelaliśmy bramki, z tyłu nie dopuszczaliśmy do strzałów. Nasz bramkarz, tak jak pan burmistrz powiedział, straciliśmy przypadkową bramkę po szkolnym błędzie, aczkolwiek staraliśmy się nie dopuszczać do tych strzałów i nam się to udawało jak najlepiej.
W eliminacjach do dziewiętnastych Mistrzostw Polski Pracowników Samorządowych w halowej piłce nożnej, które odbyły się w Mrągowie, wzięło udział piętnaście zespołów. Wśród nich również Mrągowo. Jak wyglądają wyniki naszych reprezentantów?
W grupie najstarszej oldboyów praktycznie mamy drugie miejsce, jesteśmy na pudle. Nie była to liczna reprezentacja w tej kategorii, ale nasi piłkarze walczyli bar- bardzo dzielnie i tak jak mówię, drugie miejsce to jest naprawdę bardzo dobre miejsce. W grupie młodszej, gdzie było więcej rywalizacji, no nie mieliśmy szczęścia, ale w tych, w drugim dniu, czyli dzisiaj, w niedzielę, wszystkie mecze nasza drużyna wygrała i zakończyła swój udział na dziewiątym miejscu. Ale liczy się właśnie sportowa rywalizacja, integracja samorządowców, wymiana doświadczeń. No i jest okazja, żeby spotkać się w gronie e, tradycyjnie już od, od lat.
Pełne wyniki eliminacji do dziewiętnastych Mistrzostw Polski Pracowników Samorządowych w halowej piłce nożnej, które odbyły się w Mrągowie, znajdują się w opisie pod filmem.